Pierwszy list Jana, wersety od 1 do 4. To, co było od początku, co usłyszeliśmy, co zobaczyliśmy naszymi oczami, co oglądaliśmy i czego dotykały nasze ręce, w związku ze słowem życia. A życie zostało ujawnione i zobaczyliśmy, i świadczymy, i oznajmiamy wam życie wieczne, które było u Ojca i nam zostało ujawnione. To, co zobaczyliśmy i usłyszeliśmy, oznajmiamy także wam, abyście wy także mieli społeczność z nami, a istotnie nasza społeczność jest z Ojcem i z Jego Synem, Jezusem Chrystusem. A to wszystko piszemy, aby nasza radość stała się pełna.
W pierwszym liście Jana zobaczymy, co to jest społeczność boskiego życia. Werset na dziś wraz z komentarzem. Werset pierwszy. To, co było od początku, co usłyszeliśmy, co zobaczyliśmy naszymi oczami, co oglądaliśmy i czego dotykały nasze ręce w związku ze słowem życia. I komentarz. Różni się to od wyrażenia na początku w Janowej Ewangelii. Na początku cofa nas do wieczności przeszłej przed stworzeniem. Od początku obejmuje okres od stworzenia. Wskazuje to, że list Jana stanowi kontynuację jego Ewangelii, która dotyczy doświadczania przez wierzących boskiego życia. W swojej Ewangelii Jan objawił, w jaki sposób grzesznicy mogą otrzymać życie wieczne, wierząc w Syna Bożego. W swoim liście wskazał sposób, w jaki wierzący, którzy otrzymali już boskie życie, mogą radować się nim w jego społeczności, trwając w Synu Bożym. Natomiast w swoim objawieniu odsłonił zwieńczenie życia wiecznego, jakim wierzący będą się w pełni cieszyli w wieczności. Wyrażenie od początku występuje czterokrotnie w Ewangelii Jana, ośmiokrotnie w tym liście i dwukrotnie w drugim Jana. W Jana 8,44, 1 Jana 1,1, 2, 13-14, 3,8 występuje ono w znaczeniu absolutnym, natomiast w Jana 6,64, 15,27, 16,4, 1 Jana 2,7 i 24, tutaj dwukrotnie, 3,11, 2 Jana 5-6 występuje ono w znaczeniu względnym. Ewangelia Jana objawia, że Pan Jezus przyniósł nam łaskę i prawdę, byśmy mieli boskie życie. Natomiast list Jana odsłania, że społeczność boskiego życia przyprowadza nas do samego źródła łaski i prawdy, czyli do boskiej miłości i boskiego światła. List Jana stanowi kontynuację jego Ewangelii. W Ewangelii Jana to Bóg w Synu przychodzi do nas jako łaska i prawda, abyśmy się stali Jego dziećmi.
W liście Jana to my, dzieci, w społeczności życia Ojca, idziemy do Ojca, aby uczestniczyć w Jego miłości i świetle.